Czas na sześćset pięćdziesiąty piąty odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Celia karci Lolitę za ugotowanie zupy ze szczura, którą chciała przepędzić Rosinę. Benito proponuje Trini, że wyjedzie z Akacjowej, jeśli tylko ona go pocałuje. Cayetana obiecuje Fabianie uwolnić Ursulę. Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie sześćset pięćdziesiąty piąty odcinek Akacjowej trzydzieści osiem, akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sześćset pięćdziesiąty piąty we wtorek, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej dwadzieścia w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie sześćset pięćdziesiątego piątego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem, Lolita dostaje reprymendę od Celii za to, że ugotowała zupę ze szczura, którą chciała wykurzyć z domu uciążliwą Rosinę. Benito obiecuje Trini, że jeśli ta go pocałuje, opuści Akacjową. Cayetana przysięga Fabianie, że uwolni Ursulę, ale gdy przybywa na miejsce, Ursuli tam nie ma. Pułkownik, na usilne prośby Susany i Liberta, chce zawrzeć pokój z Simonem, ale ten się na to nie godzi, gdyż mu nie wierzy i opuszcza dom matki.